Twierdza w Okopach powstała w roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym drugim na wąskim przesmyku między Zbruczem a Dniestrem. Zbudowana została przez hetmana wielkiego koronnego Stanisława Jana Jabłonowskiego według projektu Tylmana z Gameren. Całością prac kierował generał artylerii koronnej Marcin Kącki. Głównym zadaniem nowo powstałej twierdzy było nękanie załóg tureckich stacjonujących w Kamieńcu Podolskim oraz Chocimiu. Nazwa Okopy Świętej Trójcy pochodzi od niewielkiego kościółka pod wezwaniem Świętej Trójcy, ufundowanego dla obrońców przez króla Jana trzeciego Sobieskiego. Po odzyskaniu Kamieńca Podolskiego twierdza straciła strategiczne znaczenie. W roku tysiąc siedemsetnym osada Okopu uzyskała przywilej miejski od króla Augusta drugiego. W czasie Konfederacji Barskiej w roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym dziewiątym w Okopach Świętej Trójcy bronił się przed wojskami carskimi Kazimierz Pułaski. Po pierwszym rozbiorze Polski okopy przeszły w ręce austriackie. Za ich rządów twierdza popadła w ruinę, znaczną część umocnień rozebrano na materiał budowlany. Częściową konstrukcję przeprowadził w roku tysiąc dziewięćset piątym hrabia Mieczysław Dunin-Borkowski, znany konserwator zabytków. Twierdza była z dwóch stron broniona przez podwójne linie umocnień ziemnych typu holenderskiego z dwiema bramami. Zachodnia nosi nazwę Lwowskiej, a wschodnia Kamienieckiej, obie ze strzelnicami. Oprócz bram linii wałów umacniały półbastiony. Budynki bramne wzniesione na planie prostokąta, ich ściany zewnętrzne miały strzelnice, a wewnętrzne okna. Od strony północnej i południowej wzdłuż brzegów rzek twierdzę wzmacniały linie murów obronnych z basztami. Na bramie lwowskiej widnieje tablica pochodząca z tysiąc dziewięćset piątego roku, upamiętniająca twórców twierdzy Jabłonowskiego i Kątskiego. Obecnie możemy zobaczyć mury obu bram bez dachów, sklepień i stropów. Od strony Zbrucza zachowały się resztki baszty strażniczej z furtą, tak zwaną basztą Pułaskiego. W Okopach Świętej Trójcy Zygmunt Krasiński umieścił akcję Nieboskiej Komedii, czyniąc z tej twierdzy symbol dawnej świetności Rzeczypospolitej. W prologu do części czwartej dzieła znajdujemy poetycki obraz okopów. Od baszt Świętej Trójcy do wszystkich szczytów skał, po prawej, po lewej, z tyłu i na przodzie leży mgła śnieżysta, blada, niewzruszona, milcząca, mara oceanu.
Na wyspie granitowej nagiej stoją wieże zamku, wbite w skałę pracą dawnych ludzi i zrosłe ze skałą, jak pierś ludzka z grzbietem centaura. W centrum wsi zachowały się ruiny kościoła pod wezwaniem Świętej Trójcy. Został on zbudowany równocześnie z twierdzą. Wewnątrz na ścianach zachowały się fragmenty malowideł przedstawiające herby Korony i Litwy. Ostatnia msza w tym kościele odbyła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Około roku tysiąc siedemsetego w osadzie Okopy urodził się Izrael ben Eliezer, znany później jako Baal Shem Tov, czyli Beszt, mędrzec żydowski, apostoł potężnego ruchu religijnego i społecznego, znanego jako hasydyzm.